Kwadrantydy to jeden z najobfitszych rojów meteorów w ciągu roku. Śmiało pod względem intensywności mogą konkurować z Perseidami czy Geminidami. Ich intensywność charakteryzowana liczbą zwaną ZHR, czyli Zenithal Hourly Rate, w niektórych latach wynosi powyżej 200. Co to takiego jest ten ZHR? Liczba ta oznacza, ile meteorów bylibyśmy w stanie w najbardziej optymalnych warunkach zobaczyć w ciągu godziny. Jakie to są najbardziej optymalne warunki? Meteory wydają się biec w naszym kierunku z jakiegoś punktu na niebie. Ten punkt nazywamy radiantem. Jeżeli radiant znajduje się na linii horyzontu, to znaczy, że połowę meteorów będziemy mogli dostrzec, ponieważ one będą biec na tę półkulę nieba, która znajduje się akurat nad naszymi głowami. Ale połowy nie dostrzeżemy, ponieważ tamte meteory będą biec w kierunku półkuli nieba, która jest ukryta przed naszymi oczyma przez naszą Ziemię. Wobec tego najbardziej korzystnym dla obserwatora momentem jest chwila, w której radiant roju meteorów znajduje się w zenicie. Niestety w przypadku kwadrantydów takiego szczęścia nie mamy. Radiant roju kwadrantydów znajduje się wieczorem praktycznie na linii horyzontu i nie wznosi się wysoko ponad tę linię. Roje meteorów biorą swoją nazwę od położenia radiantu na niebie, czyli tego punktu, z którego meteory wylatują w naszym kierunku. Tak dla przykładu Perseidy mają swój radiant położony na terenie gwiazdozbioru Perseusza, Leonidy Lwa, a Geminidy Bliźniąt. Jak to jest z tymi naszymi kwadrantydami? Otóż nie ma gwiazdozbioru kwadrantu. Ten gwiazdozbiór wprowadził na niebo francuski XVIII-wieczny astronom Jérôme Lalande, który uzyskał sławę w wieku 21 lat, mierząc dosyć dokładnie odległość pomiędzy Ziemią a Księżycem. Później mierzył również odległość pomiędzy Ziemią a Słońcem, też dostawał dosyć dobre wyniki, był to dosyć wybitny astronom. Tę odległość pomiędzy Ziemią a Księżycem zmierzył za pomocą przyrządu, który nazywał się kwadrantem. Jest to ćwierć koła, stąd i nazwa kwadrant, tak jak sekstant jest oparty na ramie o rozpiętości 1/6 obwodu koła.
I ten to przyrząd uwiecznił na niebie, tworząc gwiazdozbiór kwadrantu. Na początku XX wieku Międzynarodowa Unia Astronomiczna zrobiła troszeczkę porządków na niebie, zlikwidowała wiele gwiazdozbiorów i zniknął z nieba również kwadrant. W tej chwili ten obszar, na którym znajduje się radiant roju, znajduje się w gwiazdozbiorze Wolarza, więc Bootes, więc powinniśmy tak naprawdę formalnie mówić o Bootidach, a nie kwadrantydach. To też jest taka pamiątka historyczna po dawnych astronomicznych czasach. Cechą charakterystyczną roju kwadrantydów jest to, że jego maksimum trwa bardzo krótko. Gdybyśmy na osi rzędnych odłożyli ZHR, więc liczbę charakteryzującą nam intensywność roju meteorów, a na osi odciętych czas, to wykres intensywności kwadrantydów wyglądałby tak. W pewnym momencie czasu ten rój jest najbardziej intensywny. Co to oznacza? To oznacza, że możemy zobaczyć powiedzmy 240 przelotów meteorów w ciągu godziny w najbardziej sprzyjających warunkach. Innymi słowy, jesteśmy w stanie w ciągu minuty zobaczyć średnio 4 przeloty albo jeden przelot raz na 15 sekund. Teraz z tej wartości bierzemy połowę, czyli 120. To ten odcinek czasu od momentu, kiedy możemy obserwować więcej niż 120 przelotów w ciągu godziny, do momentu, kiedy tych przelotów zaczyna być znowu mniej niż 120, w przypadku kwadrantydów wynosi od 6 do 8 godzin. W tym roku przewidywane maksimum kwadrantydów wypada na 4 stycznia na godzinę 14 naszego czasu. Oznacza to, że ten rój będzie najlepiej widoczny od godziny 10 do godziny 18. U nas ciemno robi się około godziny 17, więc na początku nocy z 4 na 5 stycznia będziemy w stanie podziwiać maksimum tego roju.
Meteory z roju kwadrantydów wchodzą w atmosferę ziemską z prędkością około 40 km na sekundę. Nie jest to rój bardzo szybki, znacznie wolniejszy niż na przykład Perseidy i Leonidy, gdzie prędkości kontaktu z atmosferą to są rzędu 60-70 km na sekundę. Nie też tak wolne jak Geminidy, gdzie ta prędkość wynosi tylko 30 km na sekundę. Taki średni sobie rój. <clears throat> Pamiętacie z lekcji fizyki być może, że prędkość ma bardzo duży wpływ na energię kinetyczną ciała. Wzór na energię kinetyczną to jest masa razy prędkość do kwadratu podzielić na 2. Także energia kinetyczna ciała zależy znacznie bardziej od jego prędkości niż od masy. Dlatego te drobinki, bo czym są te meteory? To są takie drobinki, malutkie ziarenka pyłu wielkości rzędu milimetra, czy mniejsze, troszeczkę większe niż milimetr, wchodzą w atmosferę ziemską z tak ogromnymi prędkościami, nagrzewają się do bardzo wysokiej temperatury i parują. I my to widzimy w postaci takiej smugi na niebie, którą nazywamy spadającą gwiazdą. Nie jest to oczywiście żadna spadająca gwiazda. Gwiazdy są znacznie większe od planet. Gdyby na Ziemię spadła jakaś gwiazda, to Ziemia przestałaby istnieć, a gwiazda nawet tego faktu by nie zauważyła. Przypominałoby to spotkanie mrówki ze słoniem. Jak słoń usiądzie na mrówkę, to na mrówce to nawet tego nie zauważy, a mrówka raczej tego faktu nie przeżyje. Porozmawiajmy jeszcze chwilkę o radiancie roju meteorów. Gdybyśmy sobie tutaj narysowali gwiazdy Wielkiego Wozu, gdzieś tu na przedłużeniu świeci sobie Arktur, najjaśniejsza gwiazda gwiazdozbioru Wolarza. Tutaj jest gwiazdozbiór Herkulesa, tutaj zaczyna się już Smok, tu mamy gwiazdozbiór Wolarza, a tutaj Wielką Niedźwiedzicę. To radiant roju kwadrantydów znajduje się w tym miejscu. Co to oznacza? Jeżeli będziemy na niebie patrzeć na przelatujące meteory, to zobaczymy jakiś ślad zostawiony w ten sposób. A kolejny meteor przyleci sobie tutaj. Kolejny będzie leciał tu. Kolejny tak. Jeszcze jeden. Tak. W różną stronę. Tak? Ale gdybyśmy przedłużyli linię, ślady tych meteorów, okazałoby się, że wszystkie te meteory wylatują z jednego punktu na niebie. Te ślady nie muszą zaczynać się i rzadko zaczynają się w radiancie. Mogą być nawet początek takiego śladu może być oddalony o kilkadziesiąt stopni od radiantu. To zupełnie inny gwiazdozbiór może być, <clears throat> ale przedłużenie wskazuje na jedno miejsce z którego te wszystkie meteory wydają się wylatywać. Jest to zjawisko podobne do tego, które widzieliśmy na Gwiezdnych Wojnach, kiedy Falcon Millennium wchodził w prędkość nadświetlną i wydawało się, że wszystkie gwiazdy, które były przed nim widoczne, nagle rozbiegały się we wszystkich kierunkach z tego punktu, do którego Falcon Millennium zmierzał. Albo zimą, kiedy pada śnieg, w reflektorach samochodu wydaje się, że wszystkie płatki śniegu rozbiegają się z jednego punktu, do którego zmierza nasz samochód, chociaż tak naprawdę w porównaniu z samochodem te płatki praktycznie wiszą w miejscu. Podobnie to wygląda z rojami meteorów. One rozbiegają się wokół punktu, do którego zmierza Ziemia w tym czasie, kiedy obserwujemy taki rój meteorów. A więc u nas jest to punkt położony w gwiazdozbiorze Wolarza. Zazwyczaj źródłem roju meteorów jest kometa, która periodycznie wraca w okolice Słońca, przecina orbitę Ziemi i zostawia po sobie pyłki, które wcześniej były zamrożone w jej głowie, w lodzie H2O i CO2. Troszeczkę inaczej to wygląda w przypadku roju kwadrantydów. Podobnie jak w przypadku Geminidów, ciałem macierzystym tego roju jest asteroida. Tutaj asteroida 2003 EH1, czyli asteroida odkryta w 2003 roku, która należy do asteroid grupy Amora, czyli takich asteroid, które w swojej drodze wokół Słońca zbliżają się, mają ich peryhelium leży w odległości większej niż średnica orbity Ziemi, jedna jednostka astronomiczna. I ta asteroida zostawia po sobie pyłki, które napotyka Ziemia w swojej drodze. Być może ta asteroida jest jakąś wygasłą kometą, która na skutek wielu przejść w pobliżu Słońca już dawno straciła ten cały lód i śnieg H2O i CO2, który był w jej głowie i pozostał tylko ten rumosz skalisty. Jak obserwować meteory? Najlepiej w pozycji horyzontalnej, bo wtedy najlepiej widać niebo. Teraz mamy bardzo niskie temperatury, wobec tego trzeba ciepło, bardzo ciepło się ubrać. Ciało pozostaje w bezruchu, wobec tego szybko się wyziębia. Dobrze jest ze sobą wziąć jakiś termos z czymś ciepłym do picia. Ja również polecam wzięcie ze sobą na obserwację lornetki. Co prawda meteory najlepiej obserwuje się nieuzbrojonym okiem, ponieważ nigdy nie wiadomo, w którym rejonie nieba jakiś z nich się pojawi. Ale jeżeli zdarzy się Wam, czego Wam serdecznie życzę, przelot jakiegoś jaśniejszego meteoru, który pozostawi za sobą wyraźną smugę, to tę smugę będziemy mogli podziwiać w lornetce jeszcze przez kilkadziesiąt sekund po przelocie takiego meteoru. Zauważymy, że ta smuga z linii prostej zaczyna się powoli deformować, co jest dowodem na ruchy powietrza w górnych warstwach atmosfery.
Gdzie patrzeć? Gdzie szukać na niebie tych kwadrantydów? Sam radiant roju znajduje się w gwiazdozbiorze Wolarza, który wieczorem, teraz na niebie styczniowym, znajduje się praktycznie na horyzoncie, w kierunku północnym. Wobec tego najlepiej po prostu patrzeć na niebo północne. Nie w żaden konkretny punkt, dlatego że te meteory mogą pojawiać się w odległości nawet kilkudziesięciu stopni od radiantu. Wobec tego wystarczy komfortowy widok na północną część nieba i można wzrokiem omiatać całą połowę widocznego nieboskłonu właśnie w kierunku północnym. 4 stycznia jest również datą istotną astronomicznie z innego powodu. Mianowicie w swojej drodze wokół Słońca nasza Ziemia porusza się prawie po okręgu, ale tak naprawdę jest to elipsa. Narysujemy sobie to z lekką przesadą. O Jezu. Jeszcze raz. Niech już będzie. W pewnym punkcie swojej orbity Ziemia jest położona najbliżej Słońca. Ten punkt nazywamy peryhelium. Po przeciwnej stronie leży punkt, w którym Ziemia jest położona najdalej od Słońca. Ten punkt nazywamy aphelium. Otóż Ziemia znajduje się w peryhelium co roku, 4 stycznia, czyli właśnie za kilka dni, kiedy również będziemy mieli maksimum roju kwadrantydów. Zaś w aphelium 4 lipca. Co to oznacza? Oznacza to, że w peryhelium Ziemia dostaje więcej blasku Słońca, więcej ciepła od Słońca niż w aphelium. Fakt, że 4 stycznia Ziemia znajduje się w peryhelium, a 4 lipca w aphelium swojej orbity, nie może być odpowiedzialny za zmiany pór roku. Gdyby tak było, to w styczniu mielibyśmy lato na całej Ziemi, a w lipcu cała Ziemia przeżywałaby mroźną zimę. Tymczasem wiemy, że pory roku występują naprzemiennie na obu półkulach. Teraz u nas jest zima, na półkuli południowej jest lato. Kiedy u nas będzie lato, u nich będzie zima. A więc następstwo pór roku jest związane z tym, że oś obrotu Ziemi jest nachylona pod pewnym kątem do płaszczyzny, w której Ziemia obiega Słońce.
I promienie słoneczne padają na powierzchnię Ziemi w różnych miejscach pod różnym kątem. <clears throat> I to jest główna przyczyna występowania pór roku. Ale fakt, że Ziemia znajduje się najbliżej Słońca właśnie wtedy, kiedy na półkuli południowej jest lato, a najdalej od Słońca wtedy, kiedy na półkuli południowej jest zima, ma swoje znaczenie. Ta różnica pomiędzy aphelium a peryhelium, odległością Ziemi od Słońca w aphelium i peryhelium nie jest duża, wynosi około 3%, lecz jest jednak wystarczająca, żeby było to dostrzegalne na Ziemi. Otóż lata na półkuli południowej są około 1 stopień cieplejsze niż lata na półkuli północnej i odwrotnie, zimy na półkuli południowej są mroźniejsze niż zimy na półkuli północnej, ponieważ do tego małego kąta padania promieni słonecznych dokłada się jeszcze to, że wtedy na półkuli południowej, kiedy u nich jest zima, Ziemia znajduje się daleko od Słońca. Pomyślcie, co byłoby, gdyby Ziemia okrążała Słońce po orbicie znacznie bardziej eliptycznej niż to ma miejsce. <clears throat> Wtedy do tych efektów związanych z nachyleniem osi obrotu Ziemi do płaszczyzny ekliptyki dochodziłoby jeszcze efekty związane z eliptycznością orbity i pory roku mogłyby wtedy zależeć od odległości Ziemi od Słońca. Trochę podobną sytuację w swoim cyklu Helikonia opisał Brian Aldiss. Tam planeta krążyła wokół gwiazdy, która miała jeszcze jednego towarzysza, kolejną gwiazdę, która okrążała tę pierwszą gwiazdę po orbicie mocno eliptycznej. I pory roku, lato czy zima, zależały od tego, czy ta druga gwiazda była daleko od tej planety, na której działa się akcja całego cyklu, czy też blisko. Polecam lekturę przynajmniej pierwszej części tego cyklu, czyli Wiosna Helikonii. Dziś 1 stycznia. Czy ta data ma jakieś znaczenie astronomiczne? Nie. Z punktu widzenia astronomii rok mógłby zaczynać się w każdy inny dzień. Tak naprawdę znaleźlibyśmy znacznie lepsze daty, na przykład początek wiosny albo któreś z przesileń jako początek roku astronomicznego. Za to długość roku jest jak najbardziej wyznaczana pewnym rytmem astronomicznym. Rok to jest właśnie ten czas, który potrzebuje Ziemia, aby raz pobiec sobie dookoła Słońca. I na to najbliższe okrążenie życzę Wam wszystkiego najlepszego.